Chciałbym jeszcze parę słów dopowiedzieć w kontekście tego dedykowania. To jest bardzo ważne, myślę, to co mówisz, bo ostatnio nawet rozmawiałem z moją mamą i po raz pierwszy powiedziała mi, że ona w ogóle planowała być zakonnicą i kiedy poznała mojego tatę, no to odstąpiła od tego pomysłu, ale powiedziała, że jak będzie miała synów, no to zadedykuje ich Bogu. I tak też się stało. Zresztą mój brat, kiedy się urodził, był mały, to moja mama, śpiąc z nim, położyła się na nim i nie wiedziała, że jakby leży na nim, więc przydusiłaby go, gdyby nie fakt, że przyszedł do niej Jezus we śnie i powiedział jej: obudź się. I za chwilę znowu: obudź się. I ona to pamięta jak dzisiaj, właśnie te oczy Jezusa, które patrzą na nią i mówią do niej: obudź się. I ona wtedy się zbudziła i zdała sobie sprawę, że przygniata mojego brata. Więc jakby Bóg miał plan dla naszego życia, obydwoje dzisiaj jesteśmy nawróceni, służymy Bogu. Po różnych tam perypetiach życiowych, przewrotach w końcu Chrystus nas odnalazł. Więc myślę, że faktycznie jest tak, że Bóg wysłuchuje tych modlitw, choć my może nie do końca nawet traktujemy to poważnie, to jednak to zobowiązanie Bóg traktuje śmiertelnie poważnie. Także jeśli chcecie, żeby wasze dzieci służyły Bogu, no to po prostu je Jemu zadedykujcie, ale też uważajcie na to, o co prosicie w modlitwie i to, o czym mówicie do Boga, dlatego że Bóg wszystko słyszy.